dziewiętnastego listopada. Usłyszałem dzisiaj w telewizji, że jest Międzynarodowy Dzień Przeciwdziałania Przemocy na Dzieciach. Chciałem się dzisiaj podzielić swoimi myślami na ten temat. Po pierwsze, każdy rodzic, który krzywdzi swoje dziecko, był skrzywdzonym dzieckiem. Bo ktoś, kto z domu wyniósł miłość, tolerancję, szacunek, nie będzie bił swojego dziecka. Ryba psuje się od głowy w każdym biznesie, w każdej rodzinie, w każdym związku. Dzieci nie mają wyboru. Dzieci po prostu są. Kochają swoich rodziców, pomimo tego, że piją, ich biją, biją ich matkę, biją ich ojca. A skąd o tym wiem? Bo jestem takim dzieckiem. Tylko też założyłem fundację, na której pracuję na D D A, na swoim D D A, czyli na tych wszystkich dysfunkcjach wyniesionych. Co trzeba mieć w głowie, żeby komuś przywalić, w tym przypadku swojemu dziecku, jak sobie trzeba nie radzić ze sobą, żeby bić dzieci. Jak trzeba być pokrzywdzony.